Siemano, jestem Nikro kropka p l, a ze mną jest dzisiaj...
ZetriX.
A gdzie ty jesteś?
A, bu!
A, a. Dobra, więc t, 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 tak. Musimy stąd wyjść.
I to jest seria Multicraft.
No właśnie, to jest seria Multicraft, to jest pierwszy odcinek. Um, tutaj gramy na survivalu, jak widzicie, zdybana mapka się zrenderowała. <laughs> Takie dziwne góry, które są ścianą.
Tak, kolega, kolega Nikro będzie troszeczkę słabiej grał, bo ma no, rękę w gipsie i
Tak, mam rękę w gipsie. <gasps> Jakaś dziura. Węgiel. A tutaj chyba jest hajs, wiesz? Jak tak myślę, czekaj. Money?
e,
Nie, nie ma. Nie masz dostępu do komendy. Mm.
mam niezłe bugi.
Chyba lawę znalazłem, czaisz? No, lawę znalazłem.
Troszeczkę głośniej mówię.
Dobra. A! Noga mi się sklinowała. A! Okej, więc idziemy teraz tu.
Patrz na mnie. Ja widzę cię.
Lol. Dobra, spoko. Będziemy potem jeszcze nagrywali z takim artmotem, który się w ogóle nie uczy. Ym. Przez... Nie, nie przeskoczyłem! Przez tą rękę w gipsie.
Widzę cię.
A ja ciebie nie. Jak coś, to się palisz i chyba dedniesz. Ciach. Mam dwa żelaza. Ha! Dobrze, że nie ma komendy live. Bo by były życia. Bo jakby były życia, to by było źle.
Nie patrz do tyłu.
Czemu?
<laughs>
Wypadł. Ja uciekam do góry.
Weź! Co za nubek?
<laughs>
A masz w tubę, nie? No to masz. Co? Co jest? Spoko.
Kopię żelazo. Nie bij bezbronnego. <laughs> Nie bij bezbronnego. <laughs> Wyszedłeś z gry. Czemu?
Coś mnie wywaliło.
Aha. O, tutaj wyjdzie się. Myślałem, myślałem, że się na mnie fochnąłeś.
O lol.
O kurde, ty, coś mi się stało. Zbagowałem się.
Aha. Nie! Muszę to wyłączyć. Myślałem, że to jest coś takiego innego. O, już dobrze działa. <laughs> Kiedyś myślałem, że przez to mi się taka myszka zbugowała, nie? Przez taki mój jeden błąd. <laughs> Haha, ja już wyszedłem na ląd i ci uciekam.
Ale ja mam zbagowanego Minecrafta.
Wow! Ja się tutaj osiedlam, nie? Ja ci się tutaj osiedlam, po prostu ja ci mówię, że się tutaj osiedlam.
Ale ja mam zbagowanego Minecrafta przez tego Optifine'a.
Aha. Ja sobie buduję dom już.
Tak, dzisiaj ten pierwszy odcinek będzie troszeczkę krótszy, ponieważ y, ja mam sprawy na głowie i nie będę mógł tak długo siedzieć.
Yy, bajerowe. Tak. A ja w ogóle my ile nagrywamy? Trzeba pilnować czasu. Ja już buduję domek.
Pięć minut.
Ja buduję domek.
Gdzie ty jesteś? Tepnij mnie do siebie.
Yy, to tepnij się.
Tepaj się, tepaj.
T P A wpisz. Ja tutaj buduję domek. Nie masz wyjścia.
Ty, ale wiesz, że ja mam opanę?
Co?
Wiesz, że ja nie mam opa i nie mogę się tepać?
O kurde, to ja cię tepnę. Ale przez ten.
Mam zbagowaną wodę.
Kośnik mój. Yy, te.
Jakby się coś strzeli, to mój brat jakby co, więc...
Syny.
O, w końcu, no.
To jest moje. Sam na sam.
Fajna chałupa, wiesz?
Nie, no dobra, czekaj. Trzeba zobaczyć.
Top się!
Ja mam miecz.
Ups! A pokazać ci coś?
Wypadł.
Też mam miecz.
Wypadł stąd.
<laughs> O ty gnido.
O. Ha!
Ten sobie włączył G M A. A nie, nie włączyłeś G M A, dobra.
Co ty robisz na moim craftingu? Wypadł! Ja buduję dom. No. Za chwilę padnę i powiem.
No i dobrze będzie. Przynajmniej będzie spokój. Ops, zrobiłem.
Takie ładne wejście zrobię z tego.
Tak. Nie. Co? Co?
Czekaj.
Nie może! Ehe. E, tak, to mój tata mnie się coś pytał o pływaniu. Dzięki, że mi pomogłeś w budowie domku, nie? Co ty robisz?
Oż ty gnido.
No, opanuj się, bo cię zabiję.
I like it. Skąd ty masz te, te?
Można robić.
Wiem, ale skąd ty masz? Skąd tak szybko zrobiłeś kap?
Robię. Nie wiem, budowie domku.
Ym, ktoś tu zrobił dziurkę, wiesz?
To ty, wiedziałem, czy to ty.
<laughs> I like it.
Wiesz co zrobię? Tutaj zrobię takie coś. Pułapkę na Zajtrixy. Ha! Moi rodzice o czymś gadają. Heja. Ty.
Ty, ale może napraw tą dziurę, co?
No to daj moje drewno.
Drewno tam masz na dole, masz tutaj jeszcze kamyka ci dałem.
<laughs> Słyszę to, Patryk. Ha.
<laughs> Kurde! Jest.
Ja, to było trollololo, które było nieudane, a ja biorę miecz w dłoń. Widzę cię!
Weź się ogarnij. Ty, ja też mam miecz.
Nie dopuszczę. Nie dopuszczę cię do lądu. Idź stąd. Wyg- zostałeś wygnany. Do, wi- do widzenia.
Też cię lubię. Oj, nie bądź, nie bądź już jak moja matka. Nie. <laughs> Sorry za mojego brata nie ogara. Ej, Nikro, będziesz około mm, tak po dziewiętnastej?
No.
To dobrze.
Ja lubię placki.
Bo nagramy drugi odcinek dzisiaj znowu.
No, bo ja lubię, ale z Archmotem może, co? No coś idź budować swój domek. Bo ja w następnym odcinku chcę pokazać swój domek.
<laughs> Ja zbuduję po, za nagraniem i będę robił w pięć minut domku. I po pierwsze, to nie jest domek. Ym, my chyba teraz zakończymy odcinek i tak pozdobywamy materiały i zrobimy.
To czekaj, to subskrybujcie, łapkujcie.
Łapkujcie.
To do widzenia, pa, do następnego odcinka. Jeszcze dzisiaj spróbujemy.
Następny odcinek.
No to pa, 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 pa.
Następny odcinek.